Nagrywa się? Dobra, nagrywa.
No.
No, to cześć, ze mną. Ja jestem.
Ja jestem Genia, a ze mną jest Xenia.
Ale nie gadamy przez Skype'a, popatrzcie. To nie jest Skype. Widzicie, to nie jest wcale żaden Skype. Po prostu Genia jest ze mną tutaj, właśnie siedzi tutaj przy mnie.
Mhm. A. Dzisiaj ja prowadzę rozgrywkę, bo tak chcę.
Nie.
Tak? Co to jest? Co to jest za człowiek?
Nie wiem. Nasz widz. O nie, musimy ją zgłosić!
To czekaj.
Daj mi to. Daj mi chipsa. O właśnie, nie. Podaj mi Lipton.
Inne.
Nie jest naszą widzką.
Nie. O kurde. Niech ciała mi da.
Chodź tam suba.
Cicho bądź.
O sorry. Ty, zepsułam ci słuchawkę.
Daj mi to. Dobra. Nie chciała mi dać żelkow. Żalkow. To jest.
Kliknij na te ok. No i widzicie, została zablokowana na zawsze.
Tak. Ej,
Tam?
ej, a to jak nas zabagują za to, że my ją chcemy zbagować?
By tego nam nie zrobili.
No w sumie my takie fajne. Dobra.
Zróbmy komplet z tego nowego, dziwnego motywu.
No tak. I chcieliśmy wam pokazać, że jest takie coś dziwnego.
Nienawidzę tej dyni. Ona wygląda tak bardzo strasznie i brzydko i wcale nie stylowo. Taki dziadzio.
No.
Lol. Fajne coś.
O Boże, co to jest?
Brzydkie coś.
No i teraz zrobimy jakiś piękny... Poczekajcie, zapomniałam o jednej... Aha. O jednej ważnej rzeczy. A termin dzieciaczki dzisiaj jest język niemiecki. <laughs> No dobra, i żartowałam. Ale fajne.
Fajne cycki.
Takie crazy.
To tak fantastic pasuje.
No co ty, nie spodziewałam się. O, to jest piękne.
Ale ci fajne cycki usunie. Niam, niam, niam. Ja zaraz z Genią
No, to zrobił ze mną. No,
nagramy wam filmik z Charlesa, czy tam Charlesa.
no ale...
Moja siostra mi mówiła, że ona hakuje i mnie nauczyła.
Dobra, dobra. No słuchajcie, i na chwileczkę przystopujemy, no bo no, tyle to nam zajmie.
No.
No i zobaczcie, no i taki piękny look zrobił.
Dobra. No. A, no i ja wracam do tematu, że moja siostra Magda, która mi montuje te filmiki, bo ja jakoś nie umiem, bo tam były jakieś tam, mi ona pokazywała, jak ona to robi i ja pisałam, jak to ma być, te tytuły, tak?
No to
Tytuły to się nazywa?
chyba
Ja ją przekupiłam, wiecie czym?
czym?
Poczekaj, muszę sobie przypomnieć, że ja będę dla niej miła, bo ja byłam bardzo wredna, gdyż ja ją doczepiałam, a ona dostała przez to zawał.
Aha.
No i niestety ja, no, ona mi montuje te filmiki, no i właśnie przestań przeglądać mojej siostry tego Skype'a. No wychodź z tego sklepu, Genia.
No, dobra.
No i moja siostra, znaczy, zaraz wam pokażemy, czy zrobimy wam filmik z Harlesem, z Charlesem, bo Genia, gdzie ty weszłaś? No, gdzie ty weszłaś?
Gdzieś.
Ty durniu! W ogóle ja jeszcze...
Poczekajcie, pokażemy wam coś cudownego.
Idziesz na Facebook? Tego się nie wytnie, moja siostra ci tego nie wytnie, wiesz?
Nie.
Wytnie?
Nie.
To jest Jacek, a nie ta Aga. No i na przykład z czego Charlesa ma się darmowe zwierzaki z Wypa, ale niestety nie ma tej wersji, która moja siostra ma, którym można to zrobić. VIP ciuchy za darmo, bez VIPa. Unikaty i męskie ciuchy. Napisz, że Genia i...
Jestem fajna gostek fuck.
Powiedz, że Genia i Xenia to najlepsze dziewoje.
O, dobry pomysł. I dobra, zobaczcie. Wpisujemy jaki fajny tekst.
Genia i Xenia to najlepsze dziewoje.
Ale bardziej mój głos. Poczekajcie.
Mój, a nie mój?
Tak.
Ty!
Genia i Xenia to najlepsze dziewoje.
O, moja Maja pszczółka.
Genia i Xenia to najlepsze dziewoje.
Genia i Xenia to najlepsze dziewoje.
Genia i Xenia to najlepsze dziewoje.
Genia i Xenia to najlepsze dziewoje. Genia i Xenia to najlepsze dziewoje.
Genia i Xenia to najlepsze dziewoje.
Genia i Xenia to najlepsze dziewoje.
Genia i Xenia to najlepsze dziewoje.
Na 3-4, na 3-4, ja chcę...
Zobaczcie. Poczekajcie.
Niemiecki! Dora! To ja się poznaję.
Jena i Xenia Tonalptetrzewoje.
To najlepsze. Aha, Dora.
Jena i Xenia Tonalptetrzewoje.
Xenia to najlepsze przeboje. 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 Walizki, koteczki walizki.
Genia. Genia Isenia Tanajlipswoj.
Co trwa? Nie.
Genia Isenia Tanajlipsw.
Dobra, słuchajcie.
Mhm.
A więc pooglądajmy, co się zmieniło.
Jakaś Magda W4. Aha, bo ta Magda W 4004 to moja siostra. I jest dość brzydka, a ta taka Ula Kinga Ula to jest siostra tej Geni.
No.
Juna 13 ma 80 level?
Właśnie zauważyłam.
Ja nie mogę. Ona ma tego samego.
No. No to słuchajcie, dziewoje, będziemy już kończyć. Poczekajcie.
Ale wiesz, że... Dobra, Benedika mam tylko 10 minut.